Dzień dobry, tutaj Edziu Kaczyński. Dzisiaj będzie vlog na temat sztuki, nie? Tutaj jest nam- nam- namalowany przeze mnie obraz przedstawiający babę, która pierze ciuchy. Czy tam, kurwa, nie wiem, chyba, nie wiem, rosół, kurwa, na układa. Tu jest, kurwa, jakiś strach na wróble, który straszy, kurwa, jakiś pedofili, bo tu domek, tu dzieci mieszkają, nie? No i chuj, jak się takie coś maluje? Po prostu idziesz do stołowego i podpierdalasz obraz w pokoju.
Ze ściany.
W pokoju. A następnie przychodzisz tutaj i kręcisz vloga, że i mówisz, że ty to narysowałeś, a kurwa i potem i potem narysujesz coś na kartce i demonstrujesz, jak to się rysuje. Bibi kartkę, pro- poproszę.
<laughs>
I długopis. Dobra. Tutaj mamy kartkę, nie? Rysujemy, kurwa, kółko, kółko, takie coś, tak? I mamy piękny kutas.
Naszą kółko, kółko to samo.
Nie widzę, o, widać. Ku... Jest kutas. Dobra, to na temat tyle, na temat, kurwa, tego, no.
Co?
Jak to się nazywało? Sztuki. Dziękuję i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.